No to szanowni Państwo, czas na szalenie interesujący bieg na 800 metrów. Oczywiście podobnie jak w przypadku pani, tylko jeden finał. Na szerokim torze Kacper Lewalski, AZS UWM Olsztyn. Minuta 47,63. To jest aktualny jego rekord Polski ustanowiony w tym roku. Czy będziemy świadkami trzeciego dzisiaj rekordu Polski? Raz był w kategorii U18, raz w kategorii U20, oba na dystansach. Oba na dystansach 200 metrów. Dalej Stanisław Golański na torze piątym, na torze czwartym Igor Hawełko, na trzecim Mateusz Makowski, na drugim Konrad SIMIŃSKI, na pierwszym Konrad Rymut. Natomiast pozostali dżentelmeni no mają o te kilka sekund słabsze czasy od Lewalskiego, od aktualnego wicemistrza Europy Stalina do lat 20. W minionym roku Lewalski pobiegł ten dystans w minutę 50 i 70 setnych. Krzysztof Różnicki, który sięgał wówczas po złotą, minuta 49,77.
Faworyt tego biegu, zawodnik AZS UWM Olsztyn, a więc od początku na prowadzeniu.
Lewalski na pierwszym okrążeniu 29,53. To była oczywiście odległość po pierwszym okrążeniu, po pierwszych 200 metrach. Za jego plecami Konrad Rymut z SMS-u Szklarska Poręba. Dalej 359 numer startowy to zawodnik MKS-u Pułtusk Mateusz Makowski. Kacper Lewalski już po połowie dystansu wspólnie ze swoimi rywalami.
Kacper Lewalski na prowadzeniu, Konrad Rymut tuż za nim.
Na razie wszystko tutaj spokojnie, w zgranej pace, zbite towarzystwo. Jedynie tutaj stara się nabierać prędkości powolutku już na tym kolejnym okrążeniu zawodnik z Częstochowy, a więc Konrad SIMIŃSKI. Lewalski nie daje sobie zabrać prowadzenia przed ostatnim okrążeniem, bo tutaj już nabierają prędkości praktycznie wszyscy. Mateusz Lewalski. Potrzeba naprawdę nieprawdopodobnego okrążenia, żeby tutaj bić się o rekord Polski. To jest praktycznie tutaj, wydaje mi się, no już niemożliwe, ale najważniejsze w jego przypadku jest to, żeby zdobyć złoty medal. No już jesteśmy poza tym czasem, więc nie ma co liczyć na kolejny rekord, ale Lewalski już na ostatniej prostej rozejrzał się do tyłu, niczym Bronisław Malinowski i cieszy się w tej chwili już ze zdobycia złotego medalu Mistrzostw Polski do lat 20. Brawo, brawo i jeszcze raz brawo dla naszego reprezentanta Polski.
Kacper Lewalski sięga po złoty medal z czasem minuta 56.11. Czekamy na rezultaty kolejnych zawodników. Srebro dla Mateusza Makowskiego, minuta 57.74. Natomiast Igor Hawełko, minuta 58.02.